Przekleństwa to bardzo użyteczne słowa, pozwalające ukazać mocniejsze emocje, podkreślić coś albo po prostu odreagować. Na pewno każdy przeklął chociaż raz w życiu, chociaż babcia mówiła, że tak nie wolno. Przyznać się, kto nie posłuchał babci. Ale to dobrze. Uważam, że przekleństwa są bardzo potrzebne w naszym świecie. Bo co byście powiedzieli, jakbyście uderzyli małym palcem o kant czegoś? O kurcze piórko? Jakby to w ogóle brzmiało? Były też przydatne przy spowiedzi, bo na pewno każdy miał swoją formułkę grzechów, a tam przeklinanie. Raz na jakiś czas można rzucić jakimś soczystym przekleństwem, tym bardziej jak zostały dopieszczone w naszym języku. Taka na przykład kurwa jest tak kultowa, że stała się takim światowym znakiem rozpoznawczym. Jeśli poprosiłbym jakiegoś obcokrajowca o powiedzenie czegoś po polsku, zapewne wykorzystałby to słowo. Poza tym jest bardzo praktyczne i użyteczne, bo można go wykorzystać praktycznie w każdej sytuacji. Jesteś zły, smutny, zdziwiony, albo jako przecinek, albo nawet spację, jeśli jesteś odważny. Oraz naprawdę dobrze brzmi. Jest moc w tym słowie i taka dźwięczność, a także jest proste i wygodne. A ja tak się zastanawiam, jakie odpowiedniki naszego słowa w innych krajach są najlepsze. Więc przygotowałem kilka kandydatów do tego miana. A zaczniemy od swoistego klasyka, jakim będzie Z plusów na pewno będzie łatwość i krótkość tego słowa, bo zawiera tylko 4 litery i jedną sylabę.
Fuck.
Co sprawia, że używanie tego przekleństwa jest wygodne. Następnym plusem będzie popularność, bo jest to część języka, który każdy zna, chociaż w podstawowym stopniu. A jest jeden poważny minus. Jest słabe i widać to najbardziej w Polsce, bo my używamy fuck jako synonim do słowa kurde. No to słowo nie ma takiej siły jak nasza kurwa, więc dałbym je gdzieś tutaj. Teraz na tapet dajmy słowo od naszych czeskich przyjaciół. Jakim jest?
Dziewka.
No i dla mnie to jest taki mocny średniaczek, bo nie brzmi jakoś super wulgarnie, taki trochę wyżej od angielskiego, ale nie jest jakoś bardzo lepsze. Na pewno jest ciekawsze od fuck, ale nie wbija ono w ziemię, bo jak usłyszysz kurwa, to czujesz tą ciężkość, to mocne R, a tutaj niby można zaakcentować to D, ale wciąż nie jest to to samo. Nie odbiegając daleko, mamy Węgrów, którzy pochwalą się. No nieładnie, nieładnie tak plagatować. Tu chyba nie mam co powiedzieć, bo to jest po prostu to samo słowo, tylko zmieniono jedną literę, żeby się facetka nie skapnęła. Ale może dałem jakiś plusik za to, że pokazali uznanie naszemu pięknemu słowu. Może teraz coś trochę archaicznego.
No. Czego mogłem się spodziewać po łacinie? Każde słowo brzmi jak zaklęcie. Pierwszy minus: jest bardzo długie. A drugi: nie brzmi w ogóle jak przekleństwo. Nikt z tego nie korzysta. I sądzę, że to jeden z powodów, przez które łacina została wyparta jako język. A poza tym za dużo kosztuje ten spell. To może coś bardziej zachodniego. Na przykład hiszpański i puta. Tak. Puta. To w ogóle nie brzmi jak przekleństwo. Szczerze, jakbym nie wiedział, to bym pomyślał, że to określenie na psa, ale nigdy bym nie pomyślał, że to przekleństwo. Ale z plusów to mogę wymienić, że jest krótkie i łatwe, ale co z tego, jak mówiąc to, prędzej ktoś cię wyśmieje przez to, jak to brzmi. To nie uciekając daleko, na tapet weźmy Włochy ze swoim puttana. Czy ja tu tylko widzę podobieństwo? Nie żeby coś, ale żeby kraść ze śmietnika. Co, komuś tak to się podobało, by uznać: jaja ciao tutti. Muszę mieć to słowo w swoim języku. Może Francja chociaż się czymś popisze. Dobra. Zrobię tak jak moja pani od chemii i podzielę ocenę porówno. Dla każdego, za ściąganie. Ale dobra. Żeby nie było tak negatywnie, dajmy się popisać Rosji ze swoim Czyli chyba najczęściej wymawianym słowie obok suka, które możesz usłyszeć, grając w CS-a.
Блять.
A tak odbiegając od tematu, czy tylko mi się wydaje, jakby Rosjanie używali przekleństw jak normalnych słów? Bo gdzie nie usłyszę Rosjanina, to słyszę przynajmniej kilka przekleństw, albo tak przynajmniej brzmią. Ale wracając, powiem wam, to jest porządne słowo. Może nie wygląda jakoś super, ale z rosyjskim akcentem naprawdę daje radę. Po prostu wsłuchajcie się w ten dźwięk.
Блять, да пошла она.
Coś pięknego. Jest proste, przyjemne. Uważam, że zasługuje na miejsce delikatnie pod naszym słowem. Okej. Miałem jeszcze kilka przykładów, ale jestem trochę leniuszkiem i nie chce mi się. Ale jak wam się spodoba ten odcinek, to może wykorzystam je w następnej części. Na razie.